Cześć, nazywam się Daria Szarejko-Worobiej i jestem architektką krajobrazu. Zapraszam Was na kolejny filmik. Postanowiłam pokazać Wam SGGW, stary kampus Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, byliniarnię, czyli miejsce edukacji architektów krajobrazu, ogrodników oraz pokazać ciekawe miejsce, jakim jest osiedle domków profesorskich właśnie przy starym kampusie, przy wejściu do rezerwatu Skarpy Ursynowskiej.
SGGW znajduje się tuż przy Skarpie Ursynowskiej. Tam jest wejście do rezerwatu. Teoretycznie ta furtka powinna być zamknięta, bo jest to rezerwat. Ale korzystają z tego i mieszkańcy, i studenci, więc jeśli chcecie zobaczyć kawałek naprawdę świetnej przyrody, to właśnie tutaj, przy Nowoursynowskiej. Miał być ogród prywatny, ale to, że musiałam przyjechać na stare śmieci do Katedry Sztuki Krajobrazu na SGGW. Jaki piękny ogród ma Katedra Sztuki na tak zwanym osiedlu profesorskim. Sam ogród jest jakby takim miejscem działalności studentów. Ale sam kampus, szczególnie ten stary kampus SGGW, gdzie jest rektorat, zabytkowy budynek, jest przepięknym parkiem z pięknymi drzewami, krzewami, rabatami. Więc warto tutaj przyjść, żeby zobaczyć przepiękne okazy drzew, roślin. Ale pokażę Wam takie miejsce, które jest miejscem edukacji. No, ten park też jest miejscem edukacji, ponieważ my na zajęciach z dendrologii właśnie tutaj najbliżej wykładowo nas profesorowie prowadzali, pokazywali te piękne okazy, poznawaliśmy odmiany, których często nie można kupić, jak klon Dawida o pięknej korze, o pięknym rysunku kory, ale też za chwilę Wam pokażę tak zwaną byliniarnię, czyli miejsce takiego i eksperymentów doktorantów, ale też miejsca nauki ogrodników, architektów krajobrazu, jeśli chodzi o byliny, ich uprawę, odmiany, więc zapraszam. Tuż za kampusem starym SGGW jest tak zwane osiedle domów profesorskich. Jest to niesamowita architektura sprzed ponad pół wieku. To są domki, które były tutaj postawione pokazowo. W konsekwencji te domki nigdy nie zostały rozebrane. Stoją do dzisiaj. Część z nich nadal jest mieszkaniem profesorów, już emerytowanych.
Skąd w ogóle takie osiedle w centrum Ursynowa?
Niegdyś, gdy powstawały tutaj te domki, nie było nic, były pola, nie było nawet dobrej drogi do Warszawy. W tym momencie jest to taka troszkę oaza, przeniesienie w czasie, a ten teren w latach 50., tak naprawdę już w 1949 roku, mieszkania, domki dla pracowników Państwowej Centralnej Szkoły Ośrodków Maszyn i Spółdzielni Produkcyjnych. Chwilę potem przejęło to właśnie SGGW. Ciekawe jest to, że te domy są różne. Każdy dom jest inny, dlatego że one nie do końca miały służyć jakby mieszkalnictwu, ale głównie temu, żeby przetestować, to były lata powojenne, sprawdzić, jakimi materiałami można szybko, wdzięcznie budować domy, odbudować polską wieś. I tutaj mamy domy, które były wykonane zarówno z cegieł, z pustaków, ale również z siana czy trocin. Więc to, że te domki jeszcze do dzisiaj stoją, zawdzięczają tym mieszkańcom, już emerytowanym profesorom, a często też ich dzieciom czy już wnukom.
Ten ogród z jednym domkiem, który został jakby przez uczelnię przekazany na taką <laughs> opiekę dla Katedry Sztuki i Krajobrazu, służy głównie pod prace artystyczne studentów architektury krajobrazu. W ramach jednego z przedmiotów na specjalizacji sztuka. Tutaj wykonują takie ogrody tymczasowe. Mamy taki mini festiwal ogrodów pokazowych co roku. W tym roku niestety nie. Ale teren sam sobie jest bardzo ładny, jest dosyć dziki, <laughs> oddany naturze. Są pozostałości tych poprzednich ogrodów pokazowych. Zaraz zobaczymy, jak one rosną.
W internecie możecie znaleźć w formie PDF tą książkę pod tytułem Ogrody w teorii i praktyce Pracowni Sztuki Ogrodu i Krajobrazu. Jest to taka mała publikacja wydana przez Stowarzyszenie Genius Loci i właśnie tutaj Wam pokazuję fragmenty tej książki, pełny PDF do pobrania w internecie pod tym tytułem. Wszelkie realizacje właśnie studentów, jeszcze nawet na starym kampusie, tuż za pracownią, a też już pokazane są w tej książce ogrody właśnie zrealizowane w tym ogrodzie na osiedlu profesorskim.
Byliniarnia jest miejscem, jak sama nazwa mówi, gdzie uprawia się byliny. No i tutaj jest podobno ponad 700 gatunków bylin. Być może nie w jednym momencie, ale jest możliwość uprawy takiej liczby bylin. Mamy to właśnie podzielone na kwatery. Często dany gatunek obok siebie w różnych odmianach. Ja ze studiów pamiętam, że tutaj przychodziliśmy w trakcie zajęć z roślin zielnych i ozdobnych oglądać, poznawać, szkicować to, co usłyszeliśmy w teorii, zobaczyć fizycznie.
Sobie tutaj pracują studenci. <laughs> Zobaczcie, jaki szpaler piwoni. Wyobraźcie sobie, jak to wyglądało, gdy wszystko kwitło. Widzicie, że te rośliny są w takich kwaterach, no bo to w sumie jest pole badawcze i edukacyjne. Czyli mamy floksy, zobaczcie w ilu odmianach kolorystycznych. Przepięknie.
O ile ktoś z pracowników bądź studentów jest na miejscu i może otworzyć furtkę bądź zaprosić, mi się wydaje, że śmiało można tutaj przyjść i zobaczyć kolekcję bylin, a przy okazji właśnie tą ciekawą, eksperymentalną architekturę.
Zobaczcie, jakie piękne juki. Tuż przy lawendzie, przepiękne. I zobaczcie, co tu się dzieje. Ile trzmieli. No i tutaj mamy kolekcję różnych traw. Czyli mamy bardzo popularne, wszystkim znane kostrzewy. No ale też tutaj mamy całe spektrum przeróżnych innych traw. No ale kolekcja robi wrażenie, przepiękne. Bardzo fajnie zagospodarowane, bo nawet tutaj mamy na przykład taką część cienistą, czyli niby taki ogród, ale w sumie to są celowo zaplanowane rabaty. I tutaj mamy w cieniu runiankę, bluszcz, kopytnik, paprocie, różne hosty. Więc naprawdę bardzo ładnie tutaj jest.
Na koniec piękne liliowce. Bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że zachęciłam do odwiedzenia SGGW, starego kampusu, który, przypominam, jest przepięknym parkiem, ale również właśnie tego osiedla domków profesorskich oraz byliniarni SGGW. Pozdrawiam!